No dzień dobry, witam serdecznie. Wybaczcie, że krzyczę, ale trochę wieje i nie wiem, czy będzie słychać. Zapraszam Was na kolejny odcinek tego vloga. Dzisiaj porozmawiamy sobie o moim dzienniku treningowym. Lecimy! To poszukamy sobie tylko jakiegoś ustronnego miejsca i pogadamy o tym. Dajcie mi chwilę. Dobra, będzie na szybko, bo nie mam za dużo czasu. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, bo dzisiaj dosyć mocno wieje. Tutaj w tle też trochę szumią liście, ale udało mi się osłonić troszeczkę od wiatru. Na start, jeżeli ten kanał Wam się podoba, ten materiał, który dzisiaj przedstawię, bądź który przedstawiam, nie zapomnijcie subskrypcji, łapce w górze i komentarzu, jeżeli macie coś do powiedzenia albo chcecie się o coś zapytać. Ja zawsze chętnie na te komentarze odpowiadam i staram się tam być aktywny, jak zresztą sami widzicie, i odpowiadać na prawie każde wasze pytanie bądź jakiekolwiek opinie, zdanie, cokolwiek. Ale przechodząc do meritum, chciałbym wprowadzić dwie nowe rzeczy na ten kanał, które myślę, że mogą Wam się spodobać, ale chciałbym uzyskać od Was opinię na ten temat, bo ten kanał jest przede wszystkim dla Was, trochę dla mnie, bo spodobało mi się robienie tych materiałów. I teraz tak, pierwsza, krótsza rzecz do przekazania. Robocza nazwa wymyślona dosłownie 2 minuty temu na rowerze. Treningowe rewolucje. W skrócie, jak chciałbym, żeby to wyglądało. Jeżeli masz jakiś konkretny problem treningowy, brakuje ci rozwoju, progresu, masz regres, zastanawiasz się, jak coś rozwiązać i tak dalej, potrzebujesz rozwiać swoje wątpliwości, to zgłoś się do mnie na tego maila, który tutaj znajdziecie na ekranie. W tytule napisz treningowe rewolucje YouTube i opisz pokrótce swój problem. W ramach tych treningowych rewolucji chciałbym, żebyśmy robili sobie z wybranymi osobami, z najciekawszymi problemami treningowymi, takie konsultacje około 20 do 40 minut na Zoomie, gdzie porozmawiamy o tym problemie, spróbujemy znaleźć przyczynę tego, co się dzieje i rozwiązanie. To rozwiązanie wy wdrażacie z moją pomocą w swój trening. To nie będzie tak, że ja wam cokolwiek planuję, ale powiem mniej więcej, w jaki sposób ten problem rozwiązać. Oczywiście ta konsultacja będzie nagrywana i wrzucana na YouTube dla potomnych i dla edukacji reszty. Na tym to polega, więc jeżeli chcesz się zgłosić jakby do treningowych rewolucji, no to musisz też wyrazić zgodę na to, żeby tą rozmowę nagrać i udostępnić potem na tym kanale. I po jakimś tam czasie, który sobie określimy wcześniej, zdwaniamy się znowu na jakimś Zoomie czymkolwiek i rozmawiamy o tym, czy udało się osiągnąć oczekiwane rozwiązanie Twojego problemu treningowego. Chciałbym w ten sposób jakby pomóc i Wam, i przekazać trochę więcej merytorycznej treści odnośnie treningu w taki bardzo praktyczny sposób, rozwiewając wątpliwości, problemy, które pojawiają się na co dzień. Dużo słów, problem, ale trudno, o to w tym chodzi. Druga rzecz też mocno praktyczna. Chciałbym na tym kanale zrobić serię pod tytułem Dziennik treningowy, czyli regularnie pokazywać Wam cały mój proces przygotowawczy do sezonu 2023, omawiając różne plany treningowe, analizując wykonanie tego treningu, pokazując Wam konkretne jednostki treningowe, jakie wykonuję, jakie są odczucia, co się dzieje z moim organizmem przed, po i tak dalej. To wszystko będzie ohashtagowane hashtagiem dziennik treningowy prawdopodobnie. Chciałbym takie materiały wrzucać raz, dwa razy w miesiącu. Czy to będzie podsumowanie jakiegoś planu, czy to będzie opis mojego planu, czy to będzie analiza całego miesiąca treningowego, czy to będzie jak przedstawienie jakiejkolwiek jednostki treningowej, cokolwiek. To będzie bardzo responsywne w zależności od tego, co wy będziecie chcieli zobaczyć w tym dzienniku treningowym. No i chciałbym coś takiego powrzucać. Po pierwsze, jako forma archiwum mojego procesu treningowego, ale też żeby pokazać praktyczny aspekt trenowania, bo dużo osób mówi o tym, jak się powinno trenować, jakie są zasady i tak dalej, ale takich praktycznych schematów, pokazania, jak wygląda konkretny plan, jest trochę mało. Nie wiem, czy ludzie się wstydzą, czy boją pokazywać swoje plany. Ja się tego kompletnie nie boję. Będę wam pokazywał, będę odpowiadał na wasze wątpliwości i tak dalej. Także dajcie koniecznie znać w komentarzu, co sądzicie o treningowych rewolucjach, co sądzicie o dzienniku treningowym i jeżeli macie już coś, co chcielibyście skonsultować w ramach treningowych rewolucji, to nie zapomnijcie o mailu. Przechodząc już do wstępu do dzienniku treningowego, co ja teraz robię w treningu tak naprawdę przez najbliższy czas. Ja teraz się wdrażam po roztrenowaniu i główne założenia na najbliższy miesiąc są takie, że 2 razy w tygodniu minimum rower, 2 razy bieganie, 2 razy trening siłowy łamany na ogólnorozwojowy. I nie mam jakiegoś super konkretnego schematu, że to musi być tak i tak poukładane. Na rowerze nie robię żadnych zadań. Na bieganiu są to przede wszystkim marszobiegi i adaptacja tkanek. Chodzi o to, żeby przyzwyczaić moje ścięgna i stawy do tego, żebym mógł sobie spokojnie bazę tlenową robić też w ramach biegania przez godzinę, półtorej. O bieganiu w kolarstwie mówiłem już w filmie, który gdzieś tutaj w karcie znajdziecie albo w opisie, gdzieś potem zobaczę, jak to wrzucić. Ale to jest rzecz, która jest dla mnie teraz najważniejsza, czyli adaptacja przede wszystkim ścięgien i stawów do tego typu wysiłku, jakim jest bieganie, czy jakim jest trening siłowy, chociaż ten trening siłowy już wcześniej podtrzymywałem, więc tu nie ma jakiegoś większego problemu.
Jeżeli chodzi o rower, zero zadań, póki co nie patrzę kompletnie na moc. Zresztą jak zobaczycie na mój licznik, to zobaczycie, że nawet nie mam teraz mocy udostępnionej na ekranie, bo mam po prostu rozładowany miernik i póki co nie wymieniam w nim baterii po to, żeby właśnie tą mocą się nie przejmować, nie patrzeć. Patrzę głównie w intensywności na odczucia, czyli skalę RP oraz na tętno, które w tej chwili jest dosyć mocno zawyżone po 2 tygodniach nic nie robienia, ale póki co, jeżeli chodzi o trening kolarski, to ja myślę, że do grudnia skupiam się przede wszystkim na spokojnym tlenie, plus troszeczkę budowy siły. I zadań kompletnie unikam, trenażera też unikam. Poza tym, że w listopadzie zaczynamy wspólne treningi na Zwifcie, gdzie będziemy pracować nad siłą specyficzną i będzie to we wtorki wieczorami. Jak jesteście zainteresowani tymi treningami, to znowu znajdziecie w opisie link do grupy na Facebooku, gdzie się umawiamy na te treningi i będzie opis. To jeszcze jest w fazie przygotowania, ale na 99% ruszamy już w pierwszym albo w drugim tygodniu listopada i regularnie się spotykamy przez cały listopad, żeby pracować nad tą siłą na trenażerach. Treningi do około godziny 15 maksymalnie, także serdecznie zapraszam. No i z mojego treningu na ten moment to jest tyle. Ja przez ten miesiąc chcę się wdrożyć po to, żeby móc potem już robić cięższe rzeczy, żeby móc wejść już w fazę takich przygotowań, przede wszystkim bazowych, ale też już troszeczkę w formie jakby periodyzacji odwróconej. Będę pracował na pewno nad siłą, nad wytrzymałością siłową, trochę nad pułapem tlenowym, ale to w bardzo niewielkim stopniu. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na dniach nagram Wam jeszcze materiał, który pokaże Wam, w jaki sposób zaplanowałem cały ten miesiąc, jak wygląda moje obciążenie treningowe, jak wyglądają konkretnie moje treningi. Oraz pokażę Wam, w jaki sposób ja planuję cały swój sezon tak w ujęciu ogólnym, takim ogólnym planie rocznym i w ogólnych założeniach, jakie są cele, jakie są moje potrzeby treningowe, jak to wszystko analizuję. Taki skrót webinaru, który mamy na ten temat na sklepie movementcare.pl, także jeżeli jesteście zainteresowani, znowu zapraszam. Dużo tych rzeczy, o których dzisiaj mówię, ale ich jest naprawdę sporo do sprawdzenia już na ten moment. Jeżeli jesteście zainteresowani ułożeniem dla siebie całego sezonu kolarskiego, to na sklepie movementcare.pl też są 3 szkolenia, które Wam w tym pomogą, możecie sobie je wykupić. Może rzucę jakąś promocję, zobaczymy. W opisie zobaczycie, czy jest na nie promocja, czy nie. Ostatnio zrobiłem taką dwudniową i się fajnie to przyjęło. Nie przedłużam. Wy koniecznie dajcie znać, co sądzicie o moich pomysłach na najbliższe miesiące na tym kanale. No i nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, komentarzu, jeżeli Wam się to podobało. Spadam na trening, mam mało czasu, muszę jeszcze młodą odebrać ze żłobka, także na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia, heja!